Hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj wasza ulubiona seria, czyli tylko drogeryjnie. Wykonamy sobie makijaż drogeryjnymi perełkami, więc nie może zabraknąć w tej serii mojego absolutnego hicioru w makijażu, czyli róż do policzków marki Catrice. Przepiękny daje efekt takiego wypolerowanego jabłuszka, satynowa poświata, zero drobinek, tylko i wyłącznie taki bardzo ładny satynowy blask. Ja bardzo taki efekt lubię, mam nadzieję, że Wy również. Wyciągniemy sobie oko przepięknym modelem rzęs, który noszę na co dzień, codziennie, uwielbiam go, także zakłada się w dosłownie pięć sekund i ja Wam to oczywiście udowodnię w filmie. I wystylizujemy sobie brwi moją ulubioną pomadą, o którą najczęściej pytacie. Bardzo Wam się podoba kolor, to jak wyglądają brwi, więc dzisiaj Wam pokażę, jak wszystko od A do Z po prostu wykonać w makijażu, także będzie top drogeryjne sześć w praktyce, także zakończymy sobie paletką, a pokażę Wam bardzo dobrej jakości drogeryjny korektor i puder pod oczy, także subskrybujcie kanał i zaczynamy. Jeżeli chodzi o makijaż, to pierwszą kosmetykiem, który Wam chciałam polecić, jest oczywiście e, ostatnio pokazywany we vlogu, tutaj musicie sobie zobaczyć, e, True Skin. To jest korektor, który moim zdaniem ma bardzo optymalne krycie, a przy okazji nie wysusza, bo bardzo często korektory nam się kojarzą z takimi kosmetykami wysuszającymi pod oczami, e, które wręcz robią taką e, taflę takiej suchej skorupki. Ten, słuchajcie, kosmetyk tego nie robi. Ja mam go w kolorze e, N zero trzydzieści dwa Natural Biscuit i to jest taki ewidentnie fajny, żółty, beżowy kolor, więc to mi się najbardziej podoba w tym kosmetyku. Dziewczyny, zaczynamy od korektora. Ja pokażę Wam e, taką naprawdę bardzo fajną, drogeryjną opcję, która super kryje, a przy okazji nie pozostawia takiej e, suchej skorupki, nie jest zbyt tłusty i nie jest zbyt ciężki. To jest True Skin od marki Catrice. Ja Wam wielokrotnie pokazywałam ten korektor, dlatego dzisiaj w tym filmie chciałam go podsumować. Ja mam w kolorze N zero trzydzieści dwa Natural Biscuit i to jest, słuchajcie, taki bardzo neutralny kolor, bo mamy tutaj takie tony żółte, beżowe i on bardzo ładnie przykryje dzięki temu wszelkiego rodzaju zasinienia, jakieś takie zmęczenie i możecie rozprowadzić takim pędzelkiem również na powiekę, z uwagi na to, że to tam da Wam efekt takiej przede wszystkim bazy i ujednolicenia powieki pod cienie, które będę za chwilkę aplikować. Więc przy okazji Wam polecę bardzo fajną paletkę. Więc to tak naprawdę jest makijaż wykonany w zasadzie drogeryjnymi perełkami. Ja takich kosmetyków mam w swojej kolekcji całkiem sporo, bo ostatnio dużo testuję takich produktów, ale wiem, że to jest taki balans, że czasami warto mieć taki naprawdę fajny, drogi kosmetyk, bo on się na tle innych bardzo wyróżni. Macie taką pewnie perełkę w swojej kosmetyczce, także dajcie koniecznie znać, na co jesteście w stanie wydać naprawdę spore pieniądze, ale jesteście wtedy takie usatysfakcjonowane, że macie tą perełkę w swojej kolekcji, że to jest wasz ulubiony kosmetyk, po prostu widzicie, bo bardzo często mi piszecie, że na przykład zachwycają Was podkłady Diora, macie takie swoje perełki.
To dajcie koniecznie znać, jaki to jest właśnie kosmetyk. I zobaczcie, przepięknie rozświetlił, ujednolicił. E, więc teraz wykonam resztę jakby konturowania, nałożę sobie róż w kremie bronzer e, i pokażę Wam bardzo fajny puder jęczmienny pod oczy z Ecocery i powiem Wam, że tutaj naprawdę możecie odkryć bardzo ciekawy kosmetyk, który nie wysusza i przepięknie rozświetla, a przy okazji ładnie gruntuje makijaż. Mowa tutaj o pudrze jęczmiennym z Ecocery, ale pod oczy. Mamy również puder ryżowy dedykowany tej strefie, także ja sobie zawsze wysypuję odrobinę na wieczko. Muszę Wam powiedzieć, że coraz częściej właśnie testuję takie produkty stricte dedykowane konkretną partią twarzy. Mimo że wcześniej tego nie robiłam, to muszę Wam powiedzieć, że po prostu czasami widać różnicę, że te pudry są zupełnie inne właśnie na strefę pod oczami. One są po prostu, mam wrażenie, że takie delikatniejsze, bardziej rozświetlające i w tej strefie zdecydowanie możemy sobie pozwolić na odrobinę błysku, a przy okazji, jeżeli na przykład potrzebujecie większego matu na strefę T, to nie będziemy jakby ładować tego korektora, produktu, czy też właśnie pudru na skórę pod oczami, która jest zdecydowanie cieńsza, wymaga zupełnie innej pielęgnacji. Dlatego Wam przygotowałam materiał też o tym masażerze pod oczy, e, który wykorzystuje światło fotonowe, no bo zdecydowanie jest inna pielęgnacja na resztę skóry, która jest zdecydowanie grubsza, a inna na delikatniejszą strefę właśnie pod oczami. I zobaczcie, jak przepięknie ten puder gruntuje skórę pod oczami. Praktycznie w ogóle nie widać, że nałożyłam puder. I to jest e, naprawdę super rzecz, ponieważ utrzymuje blask podkładu. Odrobinkę sobie jeszcze dam pod prawe oko, a jednocześnie po prostu ładnie gruntuje mi makijaż. I naprawdę powiem Wam, że ten puder się bardzo długo trzyma, więc teraz sobie nałożę ten z Pixi, który zwykle sobie nakładam. I to jest też takie moje odkrycie. Patrzyłam, słuchajcie, jak to wygląda cenowo. Ten puder kosztuje około sześćdziesiąt dziewięć złotych, jeżeli kupicie właśnie w takim opakowaniu, ale ja myślę, że po prostu z jakiegoś pudru, który mi się nie sprawdza, zrezygnuję. Kupię sobie woreczek strunowy za pięćdziesiąt sześć, także od razu piętnaście złotych jest w kieszeni, ja mogę sobie przesypać, nie muszę mieć, słuchajcie, oryginalnego opakowania, chyba że po prostu się zastanowię jeszcze nad tą kwestią, ale dajcie znać, jak Wy też robicie, no bo tak naprawdę zaczęłam patrzeć, czym się różnią te pudry i tylko tym, że jest woreczek strunowy, więc jeżeli macie jakiekolwiek właśnie opakowanie, to możecie sobie albo kupić na początku tą pełną wersję w słoiczku, a później po prostu sobie przesypywać i kupować, bo naprawdę jest super. Zobaczcie, jak on przepięknie gruntuje makijaż, także no, totalnie moje odkrycie i on mnie w ogóle nie wysypuje, wręcz przeciwnie, mam tak nieskazitelną cerę, więc myślę, że on się przy okazji dokłada do dobrego stanu, bo po prostu E, skład jest naprawdę perfekcyjny. Pokażę produkt do brwi, którym codziennie je stylizuję i to jest naprawdę bardzo taka fajna, płynna pomada w zasadzie w takim aplikatorze. Ja na początku, jak Wam testowałam ten kosmetyk, to testowałam go bezpośrednio z aplikatora, aplikując na brwi, natomiast tak mi się totalnie nie sprawdza. Ja mam go w kolorze zero dziesięć Light, najjaśniejszy kolor z całej tej serii. Mamy jeszcze oczywiście e, ciemniejsze wersje, to jest czterdzieści osiem godzin Stay Power e, Brow Gel od marki Catrice. Także dużo widzicie tutaj takich produktów, e, moim zdaniem naprawdę fajnych marek, które kiedyś kojarzyło się e, ze słabej jakości produktami. E, I zobaczcie, dosłownie tym produktem przeciągam sobie po brwiach, nadaję kształt. Wyciągam, one mi się przepięknie aplikują, każdym w zasadzie pędzelkiem. Ja teraz mam akurat chyba Maestro eyeliner. I to jest, słuchajcie, kosmetyk, który po prostu się wtapia w brwi, zastyga, co jest najważniejsze. On w ogóle Wam się nie rozmazuje, nie przesuwa, nie spływa i nie blednie. Nie traci swojej intensywności, jeżeli chodzi o kolor. E, więc tak jak sobie nałożycie, on Wam zastygnie i bardzo ładnie przy okazji wystylizujecie brwi. E, też mi się przyjemnie z nim pracuje, bo dosłownie kilka sekund i e, mam po prostu e, też ładne brwi, tak? No swoich jakby tak na co dzień nie mam mocno zarysowanych, nie mam żadnych, e, no nie używam henny, nie mam e, tatuażu jakby, chociaż powiem Wam, że nad tą kwestią się mocno zastanawiam i też mi polecało się to rozwiązanie, bo faktycznie jak vloguję, jak bym się nie chciała malować albo troszeczkę mniej, no to te brwi są już zrobione, natomiast no mówię, no ten produkt mi się tak podoba, że yy, naprawdę akurat na ten moment nie mam jakiejś takiej większej potrzeby. I zobaczcie, dwie minutki i brwi gotowe, także zajmę się drugą. Jak już mam, słuchajcie, brwi gotowe, to przed nałożeniem makijażu oka, czyli cieni, kreski i tuszu, nakładam sobie zawsze róż. Mam wrażenie, że wtedy makijaż i tak naprawdę nad makijażem oka mi się lepiej pracuje. Więc nałożę sobie zero dziesięć Blooming Hibiscus, również od marki Catrice. I powiem Wam, że ostatnio w ogóle zrezygnowałam z bronzera, bo jakoś po prostu ładniej moja buzia wygląda tak bardziej świeżo, jak nakładam tylko róż. I zobaczcie, on ma takie delikatne, nie drobinki, tylko taki efekt satynowej poświaty, więc on Wam służy jednocześnie jako rozświetlacz. Jeżeli nie lubicie zbyt takiego e, mocnego makijażu, za dużo produktów, to ten róż tak naprawdę rozwiąże Wam wszystko, bo on i delikatnie e, wykonturuje Wam buzię, nada taki promienny wyraz twarzy, a jednocześnie Wam zastąpi rozświetlacz, no i tak jak mówię, delikatnie bronzer, bo on przepięknie wygląda na policzku, jak takie wypolerowane jabłuszko, mega produkt, także to jest kosmetyk, słuchajcie, jak się pojawia na Ekobiecej, to zaraz jest wyprzedawany. To jest przepiękny kolor, długo się, słuchajcie, później czeka na dostawę, także jeżeli go upatrzyłyście w poprzednich filmach, a teraz się utwierdziłyście, to go sobie zamówcie, bo jest naprawdę przepiękny. I dziewczyny na Ekobiecej też na niego, słuchajcie, polowały. Wiem, że też jak przyszła dostawa, to też sobie pozamawiały, bo jest po prostu no, cudowny. Moja koleżanka go zamówiła, jak zobaczyła u mnie na policzkach tak na żywo, więc jej się bardzo podobał efekt i u niej też wygląda przepięknie, także Wam mega polecam. Teraz zajmiemy się oczywiście makijażem oczu i paletka, która bardzo mi się spodobała, to ta z Mio. Ona jest bardzo tania, są dobre na temat jej opinie, więc ja zaczynam od e, takiego cielistego cienia, którego będę aplikować pędzelkiem Maestro Shadow L, czyli e, największa wersja pędzelka do aplikacji cieni. To jest, słuchajcie, jeden z takich jaśniejszych cieni w paletce. W zasadzie jeden z najjaśniejszych, bo mamy jeszcze ten, ale ten tak naprawdę ja, przynajmniej przy mojej opalonej e, karnacji nie będę wykorzystywać, bo po prostu będzie wyglądał sztucznie, ale reszta, słuchajcie, cieni bardzo ładnie e, się trzyma ogólnie na powiece, ładnie przykleja i przede wszystkim wyrównuje kolor, co mi na tym też najbardziej zależało. E, Dołożę sobie odrobinę tego cienia, on nie jest, słuchajcie, jakoś tak bardzo, bardzo ciemny, a daje efekt takiej właśnie neutralnej powieki. I nakładam sobie przy łuku brwiowym, żeby wyczyścić tą strefę i wyrównać koloryt. Teraz przejdę do przyciemniania powieki i po prostu wykorzystam ten najciemniejszy cień. E, lubię takie właśnie e, czekoladowe e, cienie. O, zobaczcie, jaką ma o, cudowna pigmentacja jest, słuchajcie, w tej paletce, cudowna. Więc ja sobie tutaj zaznaczę kącik i zacznę rozpracowywać ten cień. I muszę Wam powiedzieć, że ja nie jestem zwolennikiem drogich palet. Ja wiem, że oczywiście jakość często idzie w parze z ceną, z produkcją, z marketingiem, żeby Wam też te produkty pokazać, bo słuchajcie, marketing też sporo kosztuje i ja pracując teraz bezpośrednio w marketingu wiem <laughs> to doskonale, bo i trzeba rozpromować produkt, pokazać go. Tak naprawdę o wielu produktach, myślę, że dobrej jakości nie wiemy, chociażby polskich marek, bo jeszcze nie mają zbytnich funduszy na reklamę.
No ale słuchajcie, myślę, że to się zmieni. Dzięki takim filmom też poznajecie bardzo dobrej jakości produkty. Zobaczcie, no przepięknie się blenduje, przepięknie. Także zajmę się drugim okiem i za chwilkę wracamy do kreski. Jedno oko mam już zrobione, więc teraz przechodzimy do najciemniejszego cienia i po prostu Wam z bliska pokażę, jak wykonuję kreskę. E, po prostu zamaczam sobie pędzelek, mam często taką e, płynną bazę. Zamaczam sobie pędzelek skośny i to jest, słuchajcie, pędzelek, już Wam mówię, mm, Boho Beauty trzysta dwa Angled Liner. Taki cieniutki. Zamaczam sobie pędzelek i po prostu przykładam na miejscu, gdzie się kończą rzęsy, widzicie? I będę łączyć z powieką moją kreskę. Jeszcze raz moczam, maczam. O, proszę bardzo. Praktycznie kreska gotowa. Jeszcze po drugiej stronie sobie poprawię, żeby obie były identyczne. Zobaczcie, to jest taki bardziej mahoniowy odcień niż w tej paletce Catrice Cocoa. Ale muszę Wam powiedzieć, że mi się bardzo podoba. Więc tutaj sobie też wyrównam. No i tak naprawdę kreska gotowa. Powiem Wam, że to jest bardzo, bardzo proste, bardzo też szybkie. Wytuszuję sobie rzęsy i makijaż w zasadzie gotowy. Ostatnią rzeczą tak naprawdę z top sześć, które Wam chciałam polecić, to po prostu połóweczki rzęs Ardell trzysta osiemnaście. To jest ulubiony model rzęs, które po prostu na co dzień noszę, na co dzień i codziennie, to już Wam mówię od razu. Ostatnio moja teściowa była nimi zachwycona. Także zobaczcie, nakładamy taki szybko schnący klej. Dosłownie pięć sekund i macie, dziewczyny, rzęsy nałożone. Przepięknie wyglądają, to jest cudowny model. Chciałam Wam pokazać różnicę.
Wystarczy tak naprawdę docisnąć do linii rzęs i macie założone rzęsy. I zobaczcie, jaka jest różnica. Tak na co dzień można je spokojnie nosić. Możecie dołożyć kępki, żeby dodać bardziej takiego mocnego akcentu. I makijaż gotowy. Przepiękne, wyciągnięte oko, kreska, no i przede wszystkim drogeryjny makijaż. Także kończę i za chwilkę do Was wracam. Makijaż skończony. Mam nadzieję, że efekt Wam się podoba. Ja uwielbiam taki rozświetlony policzek, wyciągnięte rzęsy, kreska absolutnie musi być i mam nadzieję, że w tym filmie w końcu się wydało, że ona jest bardzo prosta do wykonania, tak samo i naklejenie rzęs, że nie musicie naprawdę <laughs> poświęcać e, kilkunastu minut, żeby po prostu się męczyć z tymi kępkami. Macie połóweczki, przeciągacie tuszem rzęsy i makijaż gotowy. Także mam nadzieję, że ta seria Wam się spodobała. Także ja się z Wami żegnam. No i dajcie znać, czy te kosmetyki Wam się spodobały, czy już je używacie po kilku filmach, które były ostatnio i Wam je pokazywałam na bieżąco. A jeżeli nie, to na które się zdecydujecie, ponieważ wszystko jest, słuchajcie, na Ekobiecej, także linki macie na dole. Ja się z Wami żegnam i mam nadzieję, że będzie więcej takich filmów, więcej polecajek, a na Wasze czekam w komentarzach. No i nie zapominajcie o subskrypcji kanału e, i wpadajcie na filmy, które ostatnio się pojawiły. Wybrałam dla Was takie, które można, myślę, że Was bardzo zainteresują. Także trzymajcie się, cześć!
No dobra dziewczyny, nie byłam sobą, gdybym wam nie nagrała, jak ta paletka wygląda przez cały dzień. W ogóle intensywność kreski, to jak trzymają się cienie, jest rewelacyjna, także bierzcie, łapcie, bo naprawdę ta paleta jest super. I zobaczcie, tak makijaż trzyma się po całym dniu, także mega warto. Także mam nadzieję, że ten materiał i ta dogrywka Was przekonała, że cienie są świetnej jakości. Zobaczcie, i resztę makijażu też. Także trzymajcie się, cześć!